Zapytałam ChatGPT, jak robić dobre zdjęcia na meczu piłki nożnej i czy na każdym zdjęciu musi być piłka. Zaintrygował mnie ten temat, ponieważ pod ostatnim filmem Rafał napisał w komentarzu, że odruchowo szukał piłki na zdjęciach z meczów, które pokazuję Wam tutaj na filmach. I obiecałam, że zapytam kolegów bardziej doświadczonych na meczu, czy są takie zasady, jak robić takie zdjęcia, czy musi być ta piłka, czy nie musi być ta piłka na tych zdjęciach, żeby zdjęcie było dobre. Niestety na meczach nie mam za bardzo czasu, inni też nie mają za bardzo czasu, żeby porozmawiać o takich sprawach, więc postanowiłam zapytać ChatGPT. Ja jako fotograf sportowy teraz w piłce nożnej mogę powiedzieć, że jestem takim przedszkolakiem, no może pierwsza klasa szkoły podstawowej, na tej zasadzie. Pierwszy sezon, kiedy tak intensywnie fotografuję piłkę nożną, więc wszelkie możliwe informacje, jakich mogę się dowiedzieć, jak mogę ulepszyć swoje zdjęcia, są jak najbardziej mile widziane i po prostu chcę się tego nauczyć. Mam nadzieję, że ten film i te podpowiedzi z czatu GPT pomogą nie tylko mi, ale też Wam, jeżeli w ogóle takiej pomocy potrzebujecie przy takich zdjęciach. Więc zapytałam, jak to jest, mówię, drogi czacie GPT, z tymi zdjęciami sportowymi na meczu piłki nożnej. Jak robić dobre zdjęcia i czy na każdym zdjęciu dobrym musi być ta piłka. I zacznijmy od tych podstawowych rzeczy, które mi tutaj ChatGPT powiedział, jak robić lepsze zdjęcia. Pierwsza rzecz, czyli ustawienie aparatu. Szybka migawka, czyli 1/1000 lub krócej, żeby zatrzymać ruch. To robię, tak, to tego się pilnuję. Drugie, odpowiednia przysłona. Tutaj z moim obiektywem, czyli z tym. Tutaj mam do dyspozycji od 4,5 do 5,6. To są takie najmniejsze wartości. I staram się utrzymywać sztywno 5,6, żeby nie wchodzić na większą wartość, żeby jak najwięcej wyciągnąć z tych zdjęć, jeżeli mówimy o rozmyciu tła. Czyli staram się schodzić na Niższą, najbardziej otwartą w tym obiektywie, który posiadam. ISO. ISO dostosowane do warunków. Oczywiście tutaj czat podpowiada, żeby nie za wysokie, żeby uniknąć szumów. Przy ustawieniu takim, jak tutaj sobie do tego obiektywu ustawiam na sztywno 5-6, jest z moim aparatem i na przykład na meczu Wisły problem taki, że no tam to światło jest super oświetlony stadion, ale jednak przy bardzo krótkim czasie to ISO musi być wyższe. I to, co robiłam do tej pory, było takie różne, bo zwłaszcza na meczach Wisły, gdzie jest to sztuczne oświetlenie, i gdy ustawiałam sobie czas na przykład 1/3000, no to to ISO dochodziło do 10 tysięcy czasem. Więc na ostatnim meczu zeszłam do 1/1125, tak w granicach właśnie tej 1/1000 sekundy, przysłona 5-6 i wtedy ISO na tym konkretnym stadionie, gdzie mecz zaczynał się o 20:30, czyli już po zachodzie słońca, miałam maksymalne 5000 i było ok. Wybierz dobre miejsce. Staraj się znaleźć miejsce z dobrą widocznością i światłem. Miejsca przy linii bocznej pozwalają na świetne ujęcia akcji. Na różnych stadionach są różne wytyczne. Mówię tutaj o piłce nożnej, to co ja fotografuję. Łatwiej jest na meczu na przykład drugiej ligi ustawić się bardziej przy linii bocznej, nie na każdym stadionie, ponieważ na przykład na Wiśle są stricte określone tak bardzo rygorystycznie miejsca, w których ja jako fotograf mogę wejść. I są też inni fotografowie, którzy są z mediów klubowych i oni mogą wejść dalej, czyli do 22 metra na linii bocznej. Tak, nic nie pokręciłam, nic nie pokręciłam. A ja mogę tylko do 6. Więc tam, gdzie można się poruszać, tam się poruszam. I tak jak mówię, nie na każdym stadionie można wejść, nie z każdymi uprawnieniami można wejść w każde miejsce, żeby zrobić super zdjęcie. Ale no jednak da się. Fajnie jest poszukać takiego miejsca w ogóle na stadionie, w którym po pierwsze możemy przebywać, bo takie są wytyczne, że możemy tam przebywać, a po drugie faktycznie w tym miejscu jest super widoczność, jest dobre światło. I o ile na stadionie otwartym, jak mecz jest w ciągu dnia, to miejsce jest bardziej plastyczne do wyboru, bo sobie patrzę, gdzie pada słońce i wtedy sobie wybieram, po której stronie boiska stoję, w którym jakby kącie, z której strony bramki. A na meczach, które są już wieczorem, w nocy po zachodzie słońca, jest sztuczne oświetlenie i są bardziej restrykcyjne wytyczne co do tego, gdzie mogę stać jako fotograf freelancer, no to też nie ma za bardzo wyboru. Ale no też się da w tym określonym miejscu, w tych określonych miejscach da się jednak wybrać fajniejsze miejsce, żeby zrobić lepsze ujęcia. Mamy kolejny punkt. Przewiduj akcję. Obserwuj ruch zawodników i piłki, by wcześniej przygotować się do wykonanego zdjęcia. To jest bardzo trudne. Dla mnie jest to bardzo trudne, pomimo tego, że lubię piłkę nożną i znam zasady, tak patrzenie przez wizjer z teleobiektywem na mecz, tam się dzieje wszystko szybko, to z jednej strony da się przewidzieć mniej więcej, a z drugiej w ułamku sekundy już się zmieni, już ta piłka jest gdzie indziej. Już gracze, piłkarze są gdzie indziej i już się dzieje zupełnie inna akcja. Więc tu widzę po sobie, że naprawdę to doświadczenie, to bywanie na tych meczach, im więcej, tym lepiej, po prostu wpływa na korzyść, jeżeli mówimy o zdjęciach tutaj stricte z piłki nożnej. Więc tak, przewidywanie akcji jest trudne, jest po prostu trudne do ujęcia na zdjęciach przez to ograniczone pole widzenia przez wizjer, przez teleobiektyw, przez akcję, jaka się dzieje i widzę po sobie, że z tym jest właśnie największy problem, ponieważ czasem się rozproszę, czasem gdzieś zerknę na chwilę w drugą stronę i już mi gdzieś umyka cała akcja i muszę znowu tak skup się, skup się, skup się i pilnować dokładnie tego, co się na meczu dzieje.
Jestem ciekawa, jak to skupienie, jak oglądanie tego meczu, łapanie tych chwil będzie wyglądało na przykład za rok, czy w kolejnym sezonie. Jestem bardzo tego ciekawa, jak to się zmieni u mnie, bo tak jak mówię, to jest pierwszy sezon, on się teraz już kończy. Jak tak intensywnie i świadomie fotografuję piłkę nożną. Czwarty punkt. Używaj ciągłego autofokusa i trybu seryjnego. Tryb seryjny oczywiście tak, używam, ale z tym aparatem, z Z5, tu mam inny obiektyw akurat podpięty, ale z Z5 mam problemy z tym ciągłym autofokusem. Próbowałam na kilku meczach ze światłem dziennym robić właśnie zdjęcia na ciągłym autofokusie i widziałam, że większość zdjęć miałam nieostrych, więc tutaj nie wiem, po prostu nie wiem. Staram się wybrać opcję tego autofokusa najlepszą do mnie na tym poziomie, na którym teraz jestem, jeżeli chodzi o robienie zdjęć piłki nożnej, plus ten aparat, bo tak jak Wam mówiłam nieraz w filmie, co pewnie też wiecie, autofokus w Z5 działa sobie różnie, różnie, więc po każdym meczu analizuję sobie zdjęcia, patrzę, jak mi się pracowało. Staram się w trakcie meczu nie szaleć ze zmianą ustawień co do autofokusa, żeby móc później po tym meczu przeanalizować, czy na tym autofokusie dobrze mi się pracowało, czy źle, jaki jest procent zdjęć ostrych do nieostrych. Więc tutaj też doświadczenie i wyczucie swojego aparatu plus wyczucie tego, jak nam się pracuje z tym aparatem, jak my pracujemy z danym aparatem. Więc tak, jak zobaczyłam ten punkt używaj ciągłego autofokusa, sobie pomyślałam, o nie, no nie używam na razie, bo nie używam. Więc tak, muszę sobie wytestować najlepszą opcję tego ciągłego autofokusa z tym aparatem i z moimi jakby warunkami. Piąty punkt. Kadruj przemyślanie. Staraj się, aby główny obiekt był dobrze widoczny i wyróżniał się na tle. Wykorzystuj zasady trójpodziału. To jest kolejny punkt, w którym tak naprawdę moim zdaniem najważniejsze jest doświadczenie, bo kadrować sport Jest naprawdę bardzo trudno. Biorąc pod uwagę, jak to wszystko się szybko dzieje na meczu, to jest naprawdę niesamowite wyzwanie, żeby zrobić dobry kadr. Ja osobiście nie przepadam za kadrowaniem później w postprodukcji zdjęć. Jakoś tak boli mnie serce, jak muszę to robić. Jednak staram się gdzieś przycinać ewentualnie, gdy mam tylko kawałek, kawałek ręki, nogi gdzieś na zdjęciu, to staram się gdzieś to środkować, żeby tego nie było widać. Ale przez brak doświadczenia, przez to, że robię te zdjęcia dopiero właśnie ten pierwszy sezon, to zastanawiam się, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre, czy nie odejmę z tego zdjęcia czegoś naprawdę fascynującego, jeżeli zacznę kadrować to zdjęcie. Zwracaj uwagę na emocje i detale. Fotografuj nie tylko akcje z piłką, ale też emocje zawodników, trenerów, kibiców oraz detale, jak reakcje, gesty czy momenty napięcia. Staram się. Jednak w tym momencie widzę po sobie, analizując te zdjęcia i to, jak robię zdjęcia na danym meczu, że dalej jestem zorientowana głównie na akcję i na łapanie takich momentów, niż na obserwowanie kibiców, robienie zdjęć kibicom, trenerowi czy pozostałym uczestnikom meczu. Powoli zaczynam wchodzić na taki etap, że szukam też momentów po na przykład strzale gola i wtedy skupiam się na tym, żeby jeszcze uchwycić te emocje zawodników, piłkarzy po tym, jak strzelą gola. Więc tak, to też jest bardzo trudne dla mnie. I przejdźmy teraz do tego głównego pytania. Czy na każdym zdjęciu musi być piłka? I odpowiedź jest tak. Nie, piłka nie musi być obecna na każdym zdjęciu. Chociaż piłka to oczywisty element sportu, dobry fotograf sportowy potrafi również uchwycić historię i emocje wokół niej. Nie wiem, czy jestem dobrym fotografem sportowym.
Jestem takim raczkującym fotografem sportowym. Te emocje wokół tej piłki, emocje zawodników, radość, frustracja, skupienie. I tu widzę, że powoli zaczynam wyłapywać te momenty na meczach, gdzieś wypatruję, patrzę sobie, kto, gdzie, jak reaguje i jak to ująć na zdjęciu. Moment przygotowania do akcji. Zawodnik patrzy w kierunku piłki, ustawiający się zawodnik do strzału. To było jednym z takich pierwszych momentów, które zaczęłam łapać na tych zdjęciach. Jak poszłam na pierwszy mecz, to na tym się bardzo skupiałam, bo to było dla mnie prostsze po prostu do zrobienia zdjęcia na tych pierwszych meczach. Detale, na przykład pot spływający z czoła, okrzyki kibiców, gesty trenerów. Zaczynam powoli łapać ten temat. Zaczynam powoli wchodzić w ten etap, że patrzę na to, staram się zrobić takie zdjęcie i staram się też coraz więcej zdjęć robić kibicom, zwłaszcza jak się coś ciekawego dzieje na trybunach, to tym bardziej to mnie przyciąga, więc wtedy robię zdjęcia. Ale nie potrafię się na przykład jeszcze skupić na gestach trenerów. Wiem, że to jeszcze mogę i chcę nad tym popracować, żeby to jeszcze łapać. Więc tak, no i pot spływający z czoła. Tak, na razie się skupiałam na tym, żeby była piłka, żeby była akcja i żeby była jakaś taka szalona akcja <laughs> typu but wrzynający się w ziemię, odpryski ziemi nad tym butem, jakieś zderzenie, jakieś uderzenie tego typu. Więc to jest kolejny punkt, czyli dynamika gry. Ruch, zmagania, starcia między zawodnikami. To jest najciekawsze. <laughs> Najciekawsze w fotografii piłki nożnej do sfotografowania, do złapania i zauważyłam, że to mnie przyciąga najbardziej na tych zdjęciach, żeby takich momentów więcej wychwycić, bo przyznam szczerze, na początku byłam święcie przekonana, że Takie zdjęcia będą dobre. Takie, plus jak zawodnik na przykład kopie piłkę i jest w ruchu i ta piłka i noga, gdzieś tam ręka, tego typu. Więc tak, ta dynamika gry była taką pierwszą rzeczą, może nie pierwszą. Pierwszą był ten moment przygotowania do akcji, bo to było dla mnie najprostsze, ale jak już z każdym kolejnym meczem zaczęłam właśnie szukać tej dynamiki gry i zaczęłam się na tym bardziej skupiać. Widzę teraz po tych wytycznych, które tutaj wytycznych, no takim ogólnym zarysie, tak, jak powinny wyglądać zdjęcia sportowe według czata GPT, nad czym mam jeszcze pracować, pomimo tego, że czułam, że mam jeszcze do poprawy to i to i to, to jednak takie usystematyzowanie, takie określenie ścisłe tego, jak powinny wyglądać takie zdjęcia, jest bardzo pomocne, ponieważ widzimy czarno na białym, że jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. I oczywiście nie, wydaje mi się, że nie trzeba łapać wszystkiego, że nie trzeba być we wszystkim najlepszym na takim meczu. Tak mi się przynajmniej wydaje na początku mojej przygody, podróży, jaką jest fotografowanie piłki nożnej. I chciałabym złapać sobie taki swój własny rytm i swój własny styl, co będzie najbardziej widoczne na moich zdjęciach. Więc jeszcze dużo, dużo nauki i teoretycznej, i praktycznej przede mną, ale niesamowicie się z tego cieszę. I podsumowując ten film, piłka jest ważna, ale emocje i akcje wokół niej często tworzą ciekawsze, bardziej angażujące zdjęcia. Warto więc balansować między zdjęciami z piłką i tymi, które pokazują nastrój meczu. I tego sobie życzę. Tego sobie życzę, żeby nauczyć się balansować między tymi zdjęciami, wybrać sobie swój osobisty, unikalny styl tych zdjęć i cieszyć się tymi zdjęciami, poprawiać je co chwilę, bo tak chcę i żeby być coraz lepszym fotografem sportowym. Tak, może na kolejnym meczu spróbuję złapać na zdjęciu trenera w jakiejś minie.
Jest to, wydaje mi się, dobry plan. Więc tak. Ja się bardzo cieszę, że spytałam ChatGPT o to. On jednak tam sobie zebrał te informacje i potrafi fajnie podpowiedzieć i prosto, i klarownie, i tak dalej. Więc te oto kartki, na których mam wydrukowane to, co ChatGPT mi podpowiedział, jak robić lepsze zdjęcia na meczu piłki nożnej i czy ta piłka jest ważna na każdym zdjęciu, żeby było to dobre zdjęcie. Te kartki na pewno gdzieś zawisną tu, gdzieś na ścianie przy moim biurku, żebym sobie cały czas przypominała o tym, bo chcę, po prostu chcę. Chcę się tego nauczyć, chcę robić lepsze zdjęcia i niesamowicie mnie to cieszy. I że tu mogę się podzielić tymi informacjami tutaj z Wami. I tyle. Mam nadzieję, że Wam się podoba moje światło z tyłu, jak podświetla pięknie. O, jak się błyszczy. Dobra, dodałam, pamiętałam, żeby dodać to światło ze mną. No to w tym filmie to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Pa, pa!